Witam wszystkich. Tak jak wspomniałem w ostatnim moim filmie na temat pomidorów, że będę sadził takie małe, niewyrośnięte z rozsady. No i też tak zrobiłem. No, nie nagrałem samego wsadzania, no bo ciężko jest nagrywać i wsadzać pomidory jedną ręką, no ale chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć o tym, jakie ja tu pomidory wsadziłem <clears throat> i jakie będę uprawiał i jak ziemię zasiliłem. A więc pomidory wysiałem z nasion do ziemi takiej, do siewu sklepowej, zwykłej, około kwietnia, na początku kwietnia. Później je przepikowałem, gdzieś tak po 2-3 tygodniach je przepikowałem, a dzisiaj mamy już początek maja, zdaje się coś koło 5 maj, także około 5, 4 zdaje się. No i już je wsadziłem do gruntu wczoraj wieczorem, dlatego że te dni będą takie pochmurne, te następne 2-3 dni, czyli one jeszcze się lepiej zahartują. Oczywiście jakieś 4-5 dni przed wsadzeniem też je trzymałem trochę na zewnątrz, trochę wnosiłem do domu na noc, żeby się zahartowały i nie były popalone przez słońce za mocno. Także tutaj mam takie 3 skrzynki, grządki podwyższone. Tu jest jakieś 1,20 m na 2,5 m. Proszę bardzo, 3, 3. Tu mam coś około 40 pomidorów. Powinny starczyć. I teraz zobaczcie sobie, jakie małe te pomidory. Tak jak mówiliśmy w ostatnim odcinku, te pomidory wsadziłem mniejsze, czyli nie pikowałem ich jeszcze trzeci raz do kubków półlitrowych, żeby one nam duże, ładne wyrosły. Uważam, że to jest zbędne, dlatego że dużo jest problemów. Później one Wam wybiegną, jak będą takie w dużych kubkach, wysokie się, chude zrobią, ciężej je zahartować, one będą się plątać, dużo miejsca będą Wam zajmować i będziecie musieli duże dziury kopać, żeby głęboko, prawda, je wsadzić. A tu takie małe, proszę bardzo, sadzone bez problemu, otwór nieduży i to szybko idzie. Także zachęcam wszystkich tym sposobem, żeby nie spieszyć się z wysiewem. Niektórzy wysiewają w marcu pomidorów, bo to nie ma sensu. Ziemia i tak musi być ciepła.
żeby pomidor zaczął rosnąć. No ja wysadziłem tutaj około 4-5 maja, u nas jest trochę cieplej na wschodnim wybrzeżu USA, jakieś powiedzmy 2 godzinki od Nowego Jorku, ale i tak bym je wysadził jeszcze trochę później, no ale że pojutrze lecimy do Polski, także może z Polski jakiś filmik z ogrodu nagram, no to musiałem się pospieszyć z nimi, ale one i tak będą tutaj stały sobie specjalnie, nie ruszą z kopyta, jak to się mówi, dlatego że po prostu ziemia musi być dosyć nagrzana, żeby one ładnie, ładnie zaczęły rosnąć. I jeżeli wsadzicie takie małe, trochę lepiej zahartowane, one mi się wydaje, że lepiej się przyjmą do tych nowych warunków i zahartują na dobre szybciej, aniżeli byście na przykład duże wsadzali, bo z dużymi często, jak macie owszem ładną, grubą sadzonkę dużą, to ona też na pewno się przyjmie, inne też, ale często ja mówię, one później na tym wietrze trzeba od razu szybko podpory robić, bo one na tym wietrze później często może je wiatr połamać, a tu takie małe są, także one się tak szybko uodpornią się, zgrubieją, no i wtedy spokojnie jeszcze mamy czas na zrobienie podpór. Także jaką ziemię do tych skrzynek, użyłem tutaj? No to jest ziemia taka ogrodowa z kompostem wymieszana, plus dałem trochę wapna na jesień, takiego ogrodowego przekopałem, bo dosyć kwaśna pewnie już ta ziemia była, bo przez kilka lat nie było wapno dawane. I oczywiście nawóz taki granulowany, naturalny, gdzie można tutaj kupić w Stanach, nie wiem, to na przykład jest worm casting, czyli z dżdżownic nawóz, znaczy z tego, co dżdżownice przerobią, czy jest granulowany jakiś tam z różnych odpadów organicznych, takich można kupić, żeby zasilić ziemię, plus teraz będę już dawał troszeczkę nawozu też mineralnego, zwłaszcza no myślę, że na razie niech one się spokojnie przyjmą. Podlałem je oczywiście po wsadzeniu, teraz one tydzień, dwa będą miały spokoju, jak my będziemy w Polsce, sąsiad podleje je może raz za tydzień. I później za 2 tygodnie proponuję wszystkim, no nie wiem, jeżeli jesteście w Polsce i macie problemy z chorobami, ja nie pryskam, staram się takie odmiany wybrać, żeby w ogóle nie pryskać pomidorów, także, ale wy jeżeli macie, no to możecie Po 2 tygodniach od wysadzenia użyć pierwszy tydzień miedzian i później drugi tydzień oprysk. Po tym tygodniu następny tydzień miedzian, czyli po miesiącu od wsadzeniu skończyć w ogóle całkowicie opryski. I tak zostawić, no i próbować, że nic nie będzie. Ja w ogóle nie będę pryskał żadnym miedzianem, żadnymi pestycydami, no chyba że już tam zobaczę, że naprawdę wszystkie zaczną padać czy coś. Ale nie, nigdy tego nie robię, także nie ma sensu, uważam. Jeżeli macie mieć swoje zdrowe pomidory z ogrodu i żeby je zerwać z krzaka i sobie jeść, to nie radzę wam pryskać niczym specjalnie, dlatego że to, wiecie, no to się tak mówi, ale te pestycydy, zwłaszcza ten miedzian jeszcze nie jest taki mocny, jest naturalny, jest dozwolony tutaj do w ogóle organicznej uprawy, ale powiedzmy te większe pestycydy na choroby to mocniejsze. Po prostu przedostają się do liści i później jeżeli będą małe owoce, przedostają się na owoce i nie wiem, czy to tak łatwo zmyjecie i po prostu lepiej tych pestycydów nie jeść, nie? Także one nie będą w ogóle pryskane. No, ale jedynie po 2 tygodniach, po 2 tygodniach dobrze im dać taki boost, bo one, wiadomo, przez te 2 tygodnie pierwsze, ja myślę, one będą, no wiadomo, no one muszą się przyjąć dobrze, muszą się zahartować dobrze, także one będą tutaj trochę chorować, te pomidorki i dosyć im, nie będzie im łatwo przez, a później oczywiście się przyjmą, to będą już rosły jak burza. Dlatego tak około po 2 tygodniach dostaną taki boost, zastrzyk energii w postaci nawozu w płynie mineralnego 10, 10, 10, azot, fosfor, potas, taki uniwersalny, rozpuszczalny w wodzie, powiedzmy tam według przepisu, i z konewki każdego podleję takim powiedzmy nawozem raz i wtedy zobaczcie, jak one szybko taki dostają boost i wtedy one szybko pójdą w górę, szybciej, o ile będzie ciepło. Pamiętajcie, że to jest dosyć ważne w tym początkowym stadium, dlatego że czym pomidor jest mniejszy, będzie mocniejszy, dostanie tego boostu, będzie miał więcej tych wszystkich minerałów, to wtedy on będzie bardziej odporniejszy później już na warunki atmosferyczne, jakieś ulewy, na złamanie przez wiatr i tak dalej. I będzie już po prostu lepiej rósł. Także dobrze jest po wsadzeniu, po 2 tygodniach zasilić je, powiedzmy, nawozem w płynie, jaki tam macie. Oczywiście rozrobiony z wodą według, musicie patrzeć na instrukcję, tak? Także dać im trochę tego powera albo boostu, jak to się nazywa, no i czekać na efekty. Także myślę, że za 3-4 tygodnie zrobię im podpory, nagram wam filmik. Mam teraz Nową metodę na podpory, zrobię w tym roku inaczej i mam nadzieję, że te podpory już starczą na kilka ładnych lat. Przestrzegam wszystkich przed takimi palikami wbijanymi przy pomidorze. Paliki aby miejsca zajmują, krzywo wbijecie, z drabinki będziecie musieli wbijać. Pomidory, pamiętajcie, zwłaszcza to są o niekończącym wzroście, czyli one nawet do 1,80 m mogą rosnąć, także te paliki byście musieli mieć wysokie, wbijać je z drabinki, później krzywo powbijacie. Ja miałem jednego roku, możecie zobaczyć sobie na filmiku, narobiłem się tych palików, no i co, wytrzymały 2 sezony i po prostu zaczęły się łamać. Łamać się zaczęły w ziemi, gdzie jest styk ziemi z tym palikiem, one próchnieją bardzo szybko, a no może gdybyśmy je wyciągnęli wszystkie na jesień po sezonie, by dłużej przetrwały. No ale niestety one były dosyć mocno wbite, także teraz każdego jednego ruszać, wyciągać z powrotem to bez sensu. Zrobię inne podpory, zobaczcie jakie, które starczą na ładnych, no na pewno na długo. Także zrobię o tym filmik. Także paliki moim zdaniem to jednak nie jest dobra metoda. Oczywiście mówimy tu o pomidorach w gruncie, wiadomo, szklarni, a w tunelach foliowych jest inaczej. Także no oczywiście dobrze podlane są, ziemia jest tutaj dobra, także no mam nadzieję, że już przymrozków nie będzie. No, na razie nie zapowiadają, chociaż noce są jeszcze około 8 stopni, czasami 10 jest czasami stopni, no ale też będą 2 dni, gdzie będzie tych stopni 7 stopni Celsjusza w nocy. Także to jest chłodno. Pamiętajcie, że pomidor musi mieć co najmniej te 10-12 stopni, żeby po prostu mógł wzrastać w nocy, nie? No w dzień to dobrze, jak ma tam ponad 20, 20 kilka, ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że one tutaj jakoś przetrwają. Tutaj mam więc w 3 takich skrzynkach mam, zobaczcie, pomidory, a tam dalej sobie czosnek rośnie i inne. I jeszcze tutaj na próbę taką mam małą skrzyneczkę, tu zawsze rósł por wyrwałem, pójdzie do zamrażalnika i posadziłem pomidory samokończące, niewysokie, 1,50 m, i też zrobię fajne paliki do nich, takie jak pod papryk, może wam filmik też nagram. Tutaj na to mówią Florida Waves, ta metoda podpór często stosowana na południu właśnie i głównie przy paprykach i głównie podpory przy pomidorach samokończących, bo no u mnie akurat dużo ludzi uprawia właśnie, bo to jest klimat trochę podobny do polskiego, czyli uprawia te pomidory wysoko rosnące i niekończące, ale bardziej na południe, prawda? Carolina, Georgia, tam Floryda, tam gdzie jest gorąco, to tam się tylko właściwie uprawia samokończące pomidory, dlatego że to nie ma sensu ich uprawiać dłużej, bo przychodzi powiedzmy już tam Maj, czerwiec, właściwie czerwiec koło lipca jest tak gorąco, że one i tak już nie będą wydawać owoców, nie będą owocować tak jak w Polsce mogą do września, czyli samokończące one, raz jest duży wysyp owoców, zbiera się je i do tego są odporniejsze na choroby i po prostu łatwiejsze w uprawie i ja mówię, nie trzeba takich podpór do nich specjalnych robić, zwłaszcza w gruncie. A tutaj te 6 pomidorków to są ponoć tutaj w Stanach uchodzą, one się nazywają Mountain Merit. To są chyba jedne z najodporniejszych pomidorów, jakie tylko są, zostały zrobione, także ponoć ich nic nie rusza. Żadna zaraza ziemniaczana, żadne powiedzmy choróbska. Dlatego one są często wybierane. Mountain Merit. Takie pomidory, odmiana zrobiona właśnie na południe, na ciężkie warunki pogodowe. Także zobaczymy, czy to jest prawda. Dlatego 6 wysiałem samokończących. Dużo owocują, właśnie ich się nie ogławia. Zostawię tak jak są i zobaczymy, jakie będą owoce. Owoce typu bewsztyk, może mniejszy, taki 100 gram, może 120 gram. Ponoć smaczne, nigdy nie miałem. Także na pewno Wam podzielę się z Wami opinią na ich temat, czy faktycznie są tak dobre i bezproblemowe, jak bezproblemowe w uprawie, tak są smaczne. Bo jeżeli są smaczne i dobre pomidory, słuchajcie, no to jest dobra sprawa, tak? Jeżeli odpowiadają mi, to bo wiadomo, każdy ma inne gusta, a jeżeli te pomidorki będą na tyle dobre, to warto je uprawiać, dlatego że no wiadomo, uprawiamy po to pomidory, żeby były dobre, organiczne, z naszego ogrodu, no i przede wszystkim, żeby nie mieć, wiecie, nie spędzać tyle czasu i nie latać co 7 dni oprysków robić, kombinować różnych i później i tak zebrać jednego pomidora z krzaka. Te pomidory owocują bardzo mocno. One mają tam po parę ładnych kilo z krzaka, po nawet do 10 słyszałem. Także no tutaj jest to 1,20 m na 1,20 m, 6 pomidorów, zobaczcie. Taka skrzynka zrobiona. To jest taki eksperyment i jeżeli to uda, no to zobaczcie, 1,20 m na 1,20 m, 6 krzaków pomidorów, możecie mieć pomidorów na całe lato właściwie się objawia, do sałatek, do chleba, dobre organiczne pomidory, nie? Tylko no, okaże się faktycznie w praniu, jak one będą w uprawie, także będę Wam to relacjonował, jak one będą się zachowywać tutaj i czy faktycznie są łatwe w uprawie, dobrze owocują, sami zobaczycie, no i do tego, czy przede wszystkim są smaczne, porównywalne do tych polskich pomidorów naszych, powiedzmy typu Adam F1, czy typu malinowy, znaczy ożarowski malinowy to jest malinowy, te są czerwone, ale choćby do typu tam Nie wiem, Adam F1, sadziłem też smaczne pomidory, czyli takie dobre pomidory z rynku w Polsce, które się kupuje smaczne. Także zobaczymy, czy te spełnią nasze oczekiwania. Także to by było na tyle. I pewnie do usłyszenia z Polski. Na razie, hej.